Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Kacper Gąska i pracuję w firmie Bednarscy Spółka Jawna. Firmie, która jest autoryzowanym dealerem dwóch marek japońskich, w tym Toyoty. Ja natomiast zajmuję się sprzedażą samochodów używanych, takich jak ten, który stoi przy mnie, tak? Nie przesłyszeli się Państwo, to jest samochód używany z szalonym przebiegiem osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Taki dystans ten samochód pokonał dotychczas jako samochód testowy naszego dealera Mazdy. Samochód pachnie nowością, no bo praktycznie nowy jest i ma jedną nieprawdopodobną przewagę nad samochodem nowym. Po prostu nie ma konkurenta, bo samochodów nowych takich już po prostu nie ma. Mazda C X dziewięć w wersji limitowanej, która stoi koło mnie, jest to jeden z ostatnich egzemplarzy dostępnych w Polsce w tym modelu. Więc jeśli Państwo są zainteresowani tym modelem, są Państwo poniekąd na nas skazani. Tym niemniej chcę Państwa przekonać, że naprawdę warto przyjechać, obejrzeć ten samochód i wyjechać z uśmiechniętą twarzą od nas właśnie tym pojazdem. Co to jest Mazda C X dziewięć? Duży S U V, zaopatrzony w silnik benzynowy o mocy dwieście siedemdziesiąt siedem koni, V sześć. Bardzo mocny silnik, zaopatrzony dodatkowo w automatyczną skrzynię biegów, automatyczną przekładnię. Wszystko mająca wersja limitowana, o czym zaraz się Państwo będą mogli przekonać. Żadnych napraw blacharsko-lakierniczych tutaj oczywiście nie było, żadnych napraw, żadnych przeglądów, bo jeszcze na to czas nie przyszedł, proszę Państwa. Samochód w tym roku, w lipcu, o ile pamiętam, był zarejestrowany. Więc tak naprawdę ciężko tutaj do czegokolwiek się w wypadku tego samochodu przyczepić, więc ten mój dziś, ta moja dzisiejsza prezentacja będzie trochę inna niż zazwyczaj. Nie będę odnosił się do uszkodzeń czy jakichś tam mankamentów pojazdu, bo on ich jako takich nie ma. Zaprezentuję po prostu ten model, jakim on jest, Mazda C X dziewięć. Na początek widok z zewnątrz.
Proszę Państwa, Mazda C X dziewięć z zewnątrz, kolor brązowy, ksenony na dzień dobry. Yy, tak to wygląda wszystko od przodu. Ładnie, bardzo ładnie, proszę Państwa. Mamy naklejki naszej stacji, one będą oczywiście usunięte, kiedy znajdziemy, znajdzie ten samochód nowy dom, nowego właściciela. Yy, z tyłu czujniki parkowania, które są, bo są. Yy, natomiast jest oprócz tego kamera cofania, yy, która dodatkowo podnosi funkcjonalność tego pojazdu. No nie ma tutaj absolutnie nic, do czego byśmy mogli się przyczepić odnośnie uszkodzeń, bo ten pojazd takowych po prostu nie ma. No jest to samochód niemal nowy. No nie mówię, że jest to samochód nowy, no bo został zarejestrowany, jednak te osiemset pięćdziesiąt kilometrów po polskich drogach przejechał. Ale naprawdę ciężko tutaj do czegokolwiek się odnośnie tego samochodu po prostu przyczepić.
Jest to samochód w stanie niemal fabrycznym, niemal fabrycznym, naprawdę ciężko wskazać jakieś mankamenty tego samochodu jako, jako egzemplarza. Natomiast jeśli Państwo przymierzają się do zakupu C X dziewięć, no to naprawdę już mają Państwo małe pole do popisu, jeśli chodzi o, o wybrzydzanie, bo tego samochodu już po prostu niebawem nie będzie. Proszę Państwa, co my tutaj mamy? Prezentowałem niedawno Państwu C X dziewięć używaną, powiedzmy bardziej używaną niż ta. W zasadzie jeśli chodzi o funkcjonalność, niczym się te pojazdy między sobą nie różnią. Tutaj też mamy oczywiście nagłośnienie Bose. Tutaj też oczywiście mamy trzeci rząd siedzeń. Dokładnie tak samo składany, rozkładany. Takie same tutaj mamy haczyki. Takie same cup holdery. W zasadzie ten samochód jest bardzo zbliżony do tego, który prezentowałem niedawno. Tak samo łatwo możemy rozkładać siedzenie. No to będzie mi ciężko, bo akurat jest w ten sposób zrobione, że bardzo cofnięte jest siedzenie. Natomiast bardzo to wszystko łatwo zrobić. Jedną ręką, bo w drugiej ręce trzymam kamerę, więc po prostu, no nie będę teraz tego przepychał, ale dosyć łatwo to wszystko tutaj poskładać. I na pewno funkcjonalność tego wszystkiego jest bardzo, bardzo duża. Yy, oczywiście również zamykanie automatyczne, klapa zjeżdża, a my wykorzystujemy ten czas, żeby przesunąć się do przodu. Trochę bardziej do przodu, a mianowicie na drugi rząd siedzeń. Yy, jeśli chcemy dostać się do trzeciego rzędu siedzeń, proszę bardzo, odjeżdża. Nie jest to tak, że będziemy się tam jakoś bardzo z tym mocno mocować. Jest to wszystko przesuwne. Jedną ręką jestem w stanie to wszystko zrobić. Jest oczywiście, oczywiście skóra, oczywiście podłokietnik, oczywiście ze schowkiem, oczywiście nawiewy wraz z regulacją dla drugiego rzędu siedzeń. Oczywiście elektryczna, elektryczne szyby z tyłu. Nie może być inaczej w tej klasie auta. E, oczywiście dostęp bezkluczykowy, to może powinienem pokazać wcześniej. Oczywiście elektryczna regulacja siedzeń wraz z regulacją odcinka lędźwiowego. Wszystko tutaj elegancko działa. Hamulec postojowy.
Poszczególne wyłączniki, przełączniki. Mamy tutaj, proszę Państwa, co to jest? Tutaj mamy dostęp do karty S D, którą możemy zabrać do domu i zaktualizować mapy. W tym samochodzie jest dostępna nawigacja firmy TomTom. Możemy ją w domu bez żadnego problemu, bez wizyty w salonie zaktualizować. Mamy nagłośnienie Bose, mamy elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Nie może być inaczej po prostu w tym aucie. Wsiadam, opuszczam nieco siedzenie, przesuwam się trochę do tyłu jeszcze. No i cóż, wszystko tutaj wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Nie może być inaczej. Wiem, że się powtarzam w tym zakresie, ale no jest to samochód naprawdę bardzo luksusowy. Kierownica oczywiście wielofunkcyjna. Oczywiście, proszę Państwa, skrzynia automatyczna, tak jak wspominałem. Oczywiście tutaj już mamy duży wyświetlacz, inaczej niż w tej używanej C X dziewięć, którą prezentowałem niedawno. Oczywiście mamy tutaj schowek w podłokietniku. Oczywiście mamy wejście U S B, A U X oraz dwanaście wolt. Oczywiście mamy tutaj miejsce na kubki. Jeszcze jedno gniazdo dwanaście wolt. Podgrzewanie siedzeń, automatyczna klimatyzacja, system audio. Wszystko, wszystko w tym samochodzie jest tak, jak być powinno. Również tutaj oczywiście lusterko ze światełkiem. Również tutaj wysuwany taki panel. Dodatkowo mamy tutaj szyberdach, który możemy zasłonić. O takich rzeczach jak schowki, proszę Państwa, no naprawdę w tym samochodzie ciężko opisać wszystko, co tu jest. Pozwolę sobie uruchomić pojazd. Mm, I powiedziałem Państwu, że ma osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Już mu trochę przybyło, osiemset siedemdziesiąt siedem kilometrów. To jest dokładnie dystans, jaki ten samochód pokonał dotychczas. Że czujniki, yy, zmierzchu, że czujniki deszczu ma, to aż nie wypada o tym mówić, bo jest to jak gdyby oczywiste. Komputer pokładowy, nawigacja. Ciekawy system tutaj występuje w momencie, kiedy wrzucę wsteczny bieg. Także włączy się, proszę Państwa, kamera cofania. Nie jest to nic nadzwyczajnego, jak gdyby nas to nie dziwi. Ale proszę spojrzeć na coś innego. W tej chwili pokazuję lusterka i włączam wsteczny bieg.
Lusterka obniżają się. Po co? No po to, żebyśmy widzieli, widzieli ewentualne elementy w postaci jakichś zdradziecko umieszczonych słupków, donic i innych tego typu rzeczy, które w miejskiej dżungli potrafią nam przysporzyć kosztów później w warsztacie blacharsko-lakierniczym. Tutaj jesteśmy przed tym do pewnego stopnia zabezpieczeni. Pozwolę Państwu posłuchać jeszcze tego silnika. Potrafi on być cichy i przyjemny. Potrafi on być dużo bardziej drapieżny, kiedy mamy na to ochotę. Skrzynia oczywiście automatyczna, jak wspominałem, oczywiście klasyczny automat hydrauliczny. Tak brzmi ten samochód. Aż miło posłuchać. Proszę Państwa, no tak naprawdę dokumentacji jakiejś tam serwisowej do tego samochodu nie mamy, bo tutaj nie było nic robione. Oczywiście oferujemy wgląd do mm, danych, które są zawarte w systemie Mazdy. Mazda nie posiada w tej chwili książek serwisowych papierowych. Natomiast mogę Państwu pokazać pomiar grubości lakieru w tym samochodzie. On tak naprawdę do tego wszystkiego nam nic nie wnosi, bo widzimy, że wszystkie elementy są tej samej grubości i są one bardzo yy, cienko mają powłokę yy, lakierniczą. Samochód nie był w żadnym wypadku malowany. Wszystko jest tutaj w jak najlepszym porządku. Z prawdziwym żalem, proszę Państwa, wyjdę z tego samochodu i podsumuję to kilkoma słowami, chociaż najchętniej zostałbym tutaj na dłużej. No ale cóż, taka praca. I myślę, że na tym ten film będziemy kończyć.
Proszę Państwa, kilka słów na koniec. Tak jak mówiłem, samochód jest do oglądania przy salonie Mazdy w Łysomicach. Tutaj zapraszamy Państwa. Nasze ogłoszenia można oglądać na serwisach Otomoto, Gratka, Toyota Pewne Auto oraz na stronach naszych dealerów Toyoty Toruń oraz Mazdy Łysomice. Tutaj znajdą Państwo również oferty na ten samochód. Mogą Państwo dowiedzieć się, jaka to jest wersja, jakie ma wyposażenie w szczegółach. Pewno wszystkim pamiętam, zapewne kilka szczegółów gdzieś umknęło. Dlaczego? No dlatego, że pamięć dziurawa jest to raz, a druga rzecz, ten samochód jest tak bogato wyposażony, że ciężko nawet to wszystko spamiętać. Tyle odnośnie tego samochodu. Dziękuję, do widzenia.